Witam, a więc stworzymy sobie prostą grę Snake w Godocie, taką w stylu retro, jak była na starych komórkach. I mamy już otwarty projekt. Przechodzimy do widoku 2D. Będziemy potrzebować ustalić rozdzielczość ekranu. Wiemy, że w takim Snake'u była ona w postaci kwadratu, czyli szerokość, wysokość taka sama. Tutaj w zakładce Windows, w Projects dajmy, niech to będzie 800 na 800. Ok, zobaczcie, tutaj nam się zmieniło. Potrzebujemy utworzyć jakiś węzeł, 2D scene niech będzie. Nazwijmy go jakoś, nieistotne specjalnie. Zapiszmy naszą scenę. Ctrl S i utwórzmy skrypt. I teraz tak, na początku potrzebujemy kilka zmiennych. Ja tutaj Wam od razu wkleję. I mamy pustą tablicę, w której będą się mieścić grafiki, sprite'y naszego węża, poszczególne elementy od głowy do ogona. Tutaj jest wielkość rozmiaru naszego węża i direction to jest wektor 2 i będzie to kierunek wstępny, w jakim porusza się wąż, czyli zawsze na początku w takich grach poruszał się w prawo. Następnie potrzebujemy grafiki i żebyśmy nie musieli szukać po internecie jej i tak dalej, to zastosujemy tą naszą grafikę, która jest tutaj z Godota. Ja tylko najpierw może nazwę zmienną var snake texture równa się i jak przeciągnę, to mamy taki efekt, ale to jest jeszcze źle. Przeciągnijmy tą ikonkę, trzymając Ctrl. O właśnie, i tu mamy załadowaną naszą grafikę do tej zmiennej. Zapiszmy. Następnie w funkcji ready zrobimy sobie pętlę for i in range trzy razy, bo na początku wąż no to ma trzy elementy: głowa, tułów, ogon powiedzmy, i do zmiennej segment o takiej nazwie. W niej stworzymy nowego sprite'a 2D. To jest po prostu węzeł, to jest tak samo, jakbyśmy tutaj, klikając plusik, stworzyli Taki oto węzeł. Ale usuńmy. A tu robimy go poprzez kod. Przypisujemy temu segmentowi teksturę. Następnie, co jeszcze musimy zrobić, to kwestia pozycji będzie w taki sposób ustalana, gdzie mamy nasze i, czyli pozycja pierwszego będzie 0, 0, kolejnego, ponieważ cell size jest 40, to będzie na minus 40, a jeszcze kolejnego to będzie na minus 80. I to jeszcze nam nie zadziała, bo musimy dodać add child segment. Ja nawet mogę już kliknąć uruchom. Zaznacz bieżącą scenę jako główną. I coś już widzimy. Nie jest to dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, ale już będziemy poprawiać. Ja tutaj dodałem to dziecko na scenę, ale jeszcze musimy dodać nasze segmenty do tablicy SNAKE, jak widzicie. Teraz jakbym wyprintował, może tak dla przykładu, to tutaj widzimy te trzy elementy. Dobrze, usuńmy. Chcemy, by nasz wąż był na środku ekranu mniej więcej, więc utwórzmy sobie zmienną startowa pozycja, ponieważ rozdzielczość jest 800 na 800, no to środek będzie 400 na 400, wektor 2. I tutaj w pozycji wystarczy nam dopisać start position plus, czyli dodajemy dwa wektory i teraz jak włączę, no to mamy środek. Ale rozmiar naszej grafiki nie jest taki, jaki byśmy chcieli, mianowicie nie jest to rozmiar 40. Aby uzyskać pożądany rozmiar, to najpierw musimy pobrać rozmiar właściwy tej naszej grafiki. Tworzę taką zmienną text size, segment, texture i get size. To już jest gotowa funkcja. Trzymam Ctrl i klikam. I tutaj mamy, zwraca rozmiar tekstury w pikselach. Dobrze, możemy zamknąć. I teraz przeskalujemy nasz segment. Wklejam i mamy segment scale, właściwość scale.
I mamy tutaj wektor 2, cell size, czyli to 40 podzielić na text size x i tutaj analogicznie. I teraz uzyskamy właściwy rozmiar. Zresztą kliknijmy i widzicie, jest tak, jakbyśmy chcieli. Jeszcze, jakby ktoś się zastanawiał, skąd ja biorę te właściwości, ten texture, position, scale, to jest właściwie, jeśli ja stworzę tutaj tego sprite'a, to texture to jest właśnie tutaj property texture, pozycja to jest tutaj, property position, no i scale mamy tutaj. Zresztą zmażmy tego sprite'a, uruchommy naszą grę i tutaj przechodzę do remote i mamy nasze trzy sprite'y. I jak widzicie, pierwszy jest tutaj, tu jest w ogóle przeskalowany właśnie w ten sposób. Pozycja 400, drugi już jest 360, czyli oto 40 mniej. I tutaj mamy 320. Tutaj mamy naszego sprite'a. I w ten sposób można sobie sprawdzać, co się działo. Dobra, pamiętajmy o wyłączeniu. Jeszcze taka mała uwaga. Włączyłem naszą grę, dodałem też print snake, żebyście widzieli, gdzie jest nasza głowa w tablicy. Tutaj mamy wyświetloną tablicę sprite 2D dwójeczka, to jest właśnie ten. I głowa jest pierwszym elementem tablicy, potem jest tułów, o ile to można tak nazwać, no i ogon, jako tutaj czwóreczka, w ten sposób rozpoznajemy. Czas na poruszanie naszym wężem, ale jeśli sobie przypomnicie tą starą retrowersję tej gry, to on poruszał się skokowo. To nie był taki płynny ruch, tylko przeskakiwał z miejsca na miejsce, oto 40 właśnie pikseli. I my musimy stworzyć timer, tylko nie będziemy tworzyć go w postaci węzła, tak jak tutaj zazwyczaj się tworzy. Można to zrobić prościej akurat w przypadku takiej gry. Stworzę najpierw dwie zmienne. Move delay to jest opóźnienie, po jakim będzie się poruszać znowu. Nieduże. I zmienną timer. I teraz w funkcji proces wkleję, no to może sobie wyłączmy.
Coś takiego. Nasz timer jest zwiększany o delta. Jeśli dojdzie do move delay, czyli do 0,2, to jest zerowany. Tutaj, żebyśmy coś widzieli, to zaprintujmy, no cokolwiek wpiszmy. Zwiększmy to move delay prawie do sekundy. I ja teraz włączę i będzie nam co sekundę praktycznie pojawiać się napis boom. Zobaczmy. Boom, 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 boom i tak dalej. Mamy więc nasz timer. Czyli jest zwiększany. Gdy dojdzie do tego momentu granicznego, w tym przypadku tej sekundy, to jest zerowany i potem w kółko w ten sposób. Obniżmy to może do 0,2. Teraz poznamy największą tajemnicę gry Snake, ponieważ nasz wąż w istocie on się w ogóle nie porusza, tylko dodawany jest tutaj sprite z przodu. Powiedzmy, że będzie szedł w prawo, więc dodawany jest sprite z przodu i usuwany z tyłu. I tak w kółko. Dlatego mamy wrażenie ruchu. Jak to zatem zrobić? Stworzymy sobie nową funkcję MoveSnake i od razu w niej tworzę zmienną nowa pozycja głowy i będzie to stara pozycja elementu 0, czyli tej naszej głowy w tablicy, tego tutaj, i dodany do niej direction, który jest to właśnie ten wektor 2 w prawo, pomnożony przez cell size. Czyli jak było na pozycji 400, 400, to teraz ma być na pozycji 440, bo to w istocie jest 40. I ta nasza funkcja będzie wykonywana właśnie w tym miejscu. Move snake. Zapiszmy. Co dalej? Ja tu może tak obniżę, żebyście widzieli dobrze. Na pewno tworzymy nowego sprite'a. Zapisujemy go do zmiennej new head. Na pewno będzie miał taką samą teksturę jak poprzedni. Tutaj właściwie powtarzamy w dużej mierze ten krok, co robiliśmy w funkcji ready na początku. Tylko że jego pozycja to będzie właśnie New head position, czyli ta z tej zmiennej, którą właśnie omawialiśmy. Następnie znowu musimy zmienić ten rozmiar sprite, także tutaj dodajemy ten kod, co już był wcześniej. I pozostaje nam dodać tą głowę na scenę, ale musimy też zmienić coś w naszej tablicy. I na początek naszej tablicy, czyli dlatego mamy tutaj 0, wrzucamy właśnie naszą nową głowę. Ja bym to jeszcze przyprintował, tak byśmy widzieli. I włączmy. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj oczywiście na remote mamy coraz więcej sprite'ów. Jeśli to zamknę i tutaj mieliśmy początek, trzy elementy w tablicy, ten 2, 3 i czwarty, a tutaj na samym początku ląduje element piąty, ta nowa głowa i już mamy cztery elementy w tablicy. Tutaj znowu w kolejnej iteracji ląduje nowa głowa i mamy 5 elementów. To trzeba sobie przeanalizować, żebyście widzieli, co gdzie jest w tablicy. Pozostaje nam tylko usuwać za każdym razem ostatni element tablicy, czyli nasz ogon. I tutaj pod insert stwórzmy taką zmienną ogon i tutaj mamy funkcję na tablicach popback. Co ona robi? Usuwa i zwraca ostatni element z tablicy. I co tu będzie się działo? Gdybyśmy włączyli, to za każdym razem będziemy mieć trzy elementy, bo cały czas jest usuwany ostatni, jeden jest dodawany, ostatni zawsze jest już innym, bo tutaj był czwórką, potem trójką, dwójką i tak dalej. Ważny jest też, że nie tylko usuwa, ale zwraca. To znaczy, że do tej zmiennej zostanie zapisany ten ostatni element, ten ostatni sprite i dzięki temu będziemy mogli go usunąć, właśnie tego sprite'a. Czyli tile queue free po prostu i zobaczcie, teraz właśnie nasz wąż się porusza.
Teraz zajmijmy się sterowaniem naszym wężem. Będzie to stosunkowo proste w porównaniu do poprzednich rzeczy, jakie robiliśmy. Mianowicie wklejam funkcję, nazwijmy ją handle input. I teraz tak, jeśli naciskamy klawisz góra i poprzedni kierunek nie był w dół, no to zmieniamy direction na vector 2 up. Tą zmienną pamiętamy, mieliśmy tutaj. W przypadku, jeśli naciskamy klawisz w dół i nie poruszaliśmy się w górę, no to zmieniamy na dół. I jeśli naciskamy w lewo, a nie poruszaliśmy się w prawo, no to zmieniamy na lewo. To zabezpieczenie jest temu, ponieważ chodzi o to, żeby wąż nie uderzył w samego siebie podczas zmiany kierunku ruchu, no bo jakbyśmy się poruszali w górę i zmieniamy w dół, no to uderzylibyśmy w siebie. Musimy robić takie zakręty. I teraz może ją przetestujmy. Wrzucamy do funkcji process i możemy zobaczyć, jak to działa. O właśnie, nasz wąż się porusza. Oczywiście zastosowałem tutaj też te domyślne w Godocie ustawienia poruszania. To mamy w Project Settings, w Input Map wbudowane Show Built-in Actions i są właśnie tutaj UI Left, UI Right i tak dalej. Dobrze. Także nasze sterowanie zrobione. Kolejna sprawa to my chcemy, żeby nasz wąż po dojściu do końca ekranu rozpoczynał od początku, takie zawijanie, żeby było. Musimy sobie stworzyć zmienną wektorową, w której będziemy przechowywać szerokość i wysokość ekranu i w funkcji MoveSnake, może gdzieś tutaj, wkleję Wam taki kod, od razu gotowy, żeby nie było dużo pisania i prosty, powiedzmy. Jeśli nowa pozycja naszej głowy jest mniejsza od zera, czyli poszedł całkiem w lewo, no to ustawiamy ją w prawym rogu ekranu. I tutaj podobnie, jeśli pozycja głowy jest większa niż 800, no to ustawiamy na 0. I to już powinno działać. Przetestujmy. To jest podobnie dla Y oczywiście. Zobaczcie. Zawija nam się w ten sposób.
Tylko widzimy jeszcze jeden mały problem, ponieważ ta głowa tak dochodzi do połowy, a to dlatego, że środek centralny naszego sprite'a jest w środku i to byśmy chcieli zmienić. Wyłączmy może to printowanie naszego Snake'a. Zobaczę, czy tutaj mam jeszcze gdzieś print. Mamy tutaj. Ja dałem po prostu Ctrl F i wtedy sobie szukamy odpowiedniego napisu, a potem możemy zamknąć. I przejdźmy do widoku 2D. Pokażę Wam, tworząc sprite'a, wrzućmy tutaj grafikę. Przenieśmy go może gdzieś. No i tu jest właśnie nasz środek. Ale my możemy w offset centered wyłączyć i środek będzie w lewym górnym rogu. I to byśmy chcieli mieć dla naszych sprite'ów, które będziemy tworzyć. Czyli musimy się dostać do właściwości centered i ustawić na false. To już możemy sobie zmazać. Wracamy do naszego kodu. Może zapiszę po tych zmianach. Czyli w miejscu, gdzie tworzony jest nasz wąż, czyli funkcji ready, na pewno tutaj w tej pętli musimy ustalić segment centered false. Niech to będzie tutaj po wrzuceniu już tekstury. Oczywiście to musi być zrobione. I mamy też ustawianie w ruchu pozycji nowej głowy. I tutaj jest tworzony nowy sprite. Tutaj przypisywana mu tekstura. Więc możemy też dać new head centered false. I w zasadzie już powinno działać. Zobaczmy. O, jak widzicie, tutaj dochodzi nam idealnie do rogu ekranu. Teraz będziemy chcieli stworzyć jedzenie pojawiające się na ekranie. Wykorzystamy taką samą grafikę jak w przypadku Snake'a, tylko zmienimy jej kolor, tak żeby było wszystko dość czytelnie zrobione. Potrzebujemy zmienną food. Na początku damy null i wkleję Wam tutaj taką funkcję już gotową.
A więc funkcja tworzenia jedzenia. Dosyć długa, ale też stosunkowo prosta. Wiele elementów kodu już robiliśmy wcześniej. Mianowicie na początku obliczamy sobie rozmiar siatki. To jest screen size, czyli 800 nasze. Podzielić na cell size na 40. 800 na 40 to jest 20. To jest ile takich główek węża zmieści się na całej na przykład szerokości ekranu. 20 się taki zmieści. Następnie musimy losować pozycję X, współrzędną pozycji X i pozycji Y naszego jedzenia i korzystamy z funkcji randI. Ja tu może to zamknę, pokażę Wam ją, jak to wygląda, ponieważ tu mamy symbol procenta. Klikłem na nią z kontrolem. I tak, w przypadku czystej, no to losujemy między pierwszą a maksymalną, a jeśli damy właśnie z procentem, to mamy między 0 a 19, między 0 a 99. I tutaj będzie podobnie. Najpierw w nawiasie jest grid size x. Ile wynosi nasze grid size, to wiemy, że to jest właśnie 20, czyli będzie losowanie między 0 a 19. Zresztą coś takiego jak tutaj było. A potem pomnożymy przez cell size, które pamiętamy było 40. No i wyjdzie nam konkretne miejsce na ekranie. Następnie, jeśli jedzenie już istniało, bo nie może być takiej możliwości, by naraz były dwa posiłki na ekranie, czyli jeśli nie było null, no to usuwamy, a potem już tworzymy nowego sprite'a, przypisujemy mu taką samą teksturę, jaka była do naszego Snake'a. Widzicie, tu jest ta zmienna. Centered też false. Pozycja to jest właśnie ta wylosowana pozycja. Tutaj zmieniłem kolor, żeby był nieco inny. Tutaj jest podobnie jak w przypadku węża skalowanie grafiki. To już mieliśmy.
Choćby tutaj przy tworzeniu. No i dodajemy na scenę. To jest w zasadzie tyle, jeśli chodzi o tą funkcję. Musimy ją też wykonać oczywiście. Tak więc już po rozpoczęciu naszej gry musimy mieć jakieś jedzonko na ekranie. Więc w funkcji ready wykonamy tą funkcję. Przetestujmy. Jak widzicie, jedzenie nam się pojawiło tutaj. Oczywiście nie możemy go na razie zjeść, nie ma żadnej interakcji z nim. Włączmy raz jeszcze. Jest w tym miejscu. Za każdym razem losuje nam gdzie indziej. Ale na wszelki wypadek warto też dodać taką funkcję randomize po włączeniu gry. Ona sprawia, że tak jak w opisie, no, po każdym włączeniu jest jakby uruchomiany random number generator. Jest jakby nowe, nowe ziarno, z którego dokonuje się losowanie. No i nadszedł czas na spożywanie pokarmu przez węża i w funkcji move snake tutaj musimy uwzględnić, co się stanie, jeśli nasza pozycja głowy zrówna się z pozycją jedzenia i ten fragment zaistnieje, gdy nic nie jemy. Wrzucimy go zatem do ifa i teraz Wam pokażę, ponieważ wkleję całość właśnie w to miejsce i tutaj macie w else to usuwanie ogona po prostu. A tu mamy warunek, w którym jedzenie jest na ekranie i food istnieje, nie jest null i snake 0 pozycją jest równe food position. Snake 0 z tablicy to jest właśnie pozycja naszej głowy. Co się wtedy dzieje? Tworzymy zmienną i do niej przypisujemy jakby ostatni element z tablicy. Tak się go określa właśnie poprzez -1. Tworzymy nowy ogon, czyli nowy sprite, wiadomo, tekstura, centered false, to już tworzyliśmy wcześniej. Pozycja nowego ogona będzie równa właśnie tej pozycji ostatniej z tablicy. Tutaj mamy ten fragment, dosyć irytujący swoją drogą, który już robiliśmy wcześniej, skalowania grafiki. Gdybyśmy mieli swoją grafikę i ona by miała właściwą wielkość, tam mianowicie 40 pikseli bodajże na 40, to nie musielibyśmy się z tym bawić. Dobrze, ale wróćmy dalej. Potem jest dodanie nowego ogona na scenę i dodanie oczywiście go do tablicy. No i skoro zjedliśmy, no to musimy wygenerować nowe jedzenie. Także to w zasadzie już powinno działać. Przetestuję.
Zobaczcie. Dobrze. Wąż jest coraz dłuższy. Pozostała ostatnia sprawa kolizji z samym sobą. Zobaczcie, bo ja w ogóle nie koliduję ze sobą. Mogę sobie elegancko przechodzić w ten oto sposób. Tak więc ostatnie, co nam zostało z niezbędnej funkcjonalności gry, no to uderzenie się o samego siebie głową węża w ciało. W funkcji Move Snake tutaj mamy przed jedzeniem, może dajmy, ja już wkleję, sprawdzenie kolizji z samym sobą. Dosyć krótki kod, ale niekoniecznie od razu zrozumiały. Mamy pętlę przez naszą tablicę, tylko co ciekawe, nie idzie przez całą, tylko od jedynki. Omija głowę po prostu. I jeśli pozycja 0 naszej głowy będzie równa pozycji jakiegokolwiek innego elementu naszego ciała, właśnie z tego i, pomijającego głowę, bo głowa w głowę nie uderzy, no to dajemy po prostu jakiś koniec gry i wychodzimy, żeby zaznaczyć, że gra dobiegła końca. I można powiedzieć, że to już by było wszystko. Wiadomo, ja nie będę tworzyć tutaj menu, jakiejś punktacji. Chodziło nam tylko, by zrozumieć mechanikę działania węża, a już takie czynności porządkowe nie są tematem, który będziemy dalej rozważać, ponieważ można oczywiście na sam koniec pewne rzeczy czytelniej zamieścić, bo na przykład ten fragment kodu to dotyczy zawijania, można by go umieścić w jakiejś innej funkcji, to samo z kolizją i tak dalej. Ale ogólna funkcjonalność już jest zrobiona, zresztą testujemy. Musimy troszkę zjeść i za chwilę sprawdzimy kolizję z samym sobą. Dojdzie oczywiście od razu do wyłączenia gry. Dobra, jeszcze jedno jedzonko i teraz uderzamy siebie. I proszę bardzo, gra się wyłączyła. Tak więc tyle. Nasz Snake został zrobiony.